Orędzie Pana Jezusa przekazane ojcu Łukaszowi dnia 28 października 2022 roku. Drogi mój synu, w najbliższych dniach nawiedzać Ciebie będą dusze czyśćcowe, aby prosić o wsparcie i pomoc. Obecnie wybrałem Twoją osobę do realnego kontaktu z duszami czyśćcowymi, które potrzebują modlitwy od ludzi pielgrzymujących jeszcze na ziemi. Proszę, abyś się nie lękał dusz, które będą nawiedzać Ciebie, a odważnie przyjmuj każdą z nich. Drogi mój synu, proszę, abyś razem z moimi wiernymi wypraszał dla dusz w czyśćcu cierpiących przebywanie ze mną w wieczności. Każda z tych dusz potrzebuje modlitwy, aby móc się oczyścić z grzechów i słabości popełnionych za życia. Proszę, módlcie się za księży, biskupów i kardynałów, których dusze przebywają w czyśćcu i bardzo cierpią. Błogosławię wszystkich, za których się modlisz. Błogosławię wszystkich, którzy szczerze składają dziesięcinę i jałmużnę. Jezus.